Posłuchajcie, jak ta kurwa ryczy. Daj mu! F pięćdziesiąt fajne, daj mu, daj mu! Poleci pan driftem?
Daj mu! Daj mu! Co za Pokémon?
Ludzie myślą, że nie zostaną namierzeni, że w internecie są an, ani no, a, ani, e, jak to się mówiło, ami, no wiecie.
To ja.
Nie będziesz ani no, ani, kurde.
Hej, poznajemy się wreszcie na żywo.
No hej, co tam?
A popatrz, co tam jest?
No znowu Unikowa.
Imię męskie bez litery A.
Jan.
Jan.
Prawie pasuje.
Jak ty wygrasz, daję ci, nie wiem, nowego rolka za sto koła.
Jakieś kurwa, jakieś rolki, co ty chcesz? Co ty
No, może być i hajs, ale jeśli ja wygram, to zakładamy ci OnlyFansa i robimy ci bukakę. Jak ty wygrasz, daję ci, nie wiem, nowego rolka za sto koła.
No i to są zakłady, nie? Yes. Ale rolki.
Trzymaj, dmuchaj. zero dwadzieścia dwa. Coś pan pił.
B trzy dopasowane w tempomat, noga zdjęta, idziemy sobie cały pas, regulujemy prędkość, tutaj jest dźwignia od tego, proszę bardzo.
Czy to przerzutka od rowera? What the fuck?
Mamo, a co to znaczy dziewica?
Dziewicą jest dziewczyna, która jeszcze nie współżyła.
Mamo, a co...
Wchodzę w to na serio, jestem kurwa graczem, zaczynam.
O kurwo, wódkę zajebałeś, garbata szmata, co kurwa się gapisz? Co piwo mam? Śmieciu, alkoholiku. Z, z kasy moje zdjęcie. Swoją kurwę tam wlep.
Tu mister Krecha. Jesteśmy dziś na warszawskim Targówku, a za mną blok, w którym można kupić najmocniejszy mefedron w Europie. Skąd wiem? Bo spożyłem. Dobra, jedziemy.
Czyli co? PlayStation cztery i co? Co on tu zrobi?
Kido sama?
Czosnek. Kiedyś jadłam w zupie żurek. Czosnek.
Moje more. Cały łeb ma goście pewnie. A, da radę.
Ale fajna B M, a mogę się przejechać?
Trzymałeś całą noc, brawo. Kubka? Kubka całą noc trzymałeś, brawo. Kubka, ale będzie duża. No zrób kubkę dużo, ale duża kubka, brawo. Kubka.
Co jest grane?
Wojtuś.
Co?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co robisz?
No, nie widzisz, że gram?
Zobacz, co tu się dzieje. Co to jest? Zjadłeś? Daleko masz do śmietnika? Halo?
No.
Kończ to.
Dobrze, skończę i...
Nie skończę. Ja cię potrzebuję już.
Daj mi dokończyć, no Jezu.
Nie. Potrzebuję cię już.
No daj, Jezu, no dziesięć minut mi daj.
Nie mamy dziesięć minut, bo mamy czynność do zrobienia.
I nie może poczekać dziesięć
Nie może poczekać dziesięć minut, bo ja nie będę czekał dziesięć minut i tracił czasu przez to, że ty grasz.
Ale stary, Jezu. Przecież by skończył i mu dał. I bym pomógł, a nie?
Firmowy telefon. Pokaż, Adam. Umiesz go włączyć? A bateria, pokaż z tyłu, jest bateria. Odwróć z przodu. No włącz no go.
A ja wiem, jak się włącza to?
A gdzie, ładowarkę musisz mieć.
No, no, no właśnie mówię, no, no, ja wiem, mówię.
Teraz nowsza ta technologia, nie?
No.
Tak ma trzeszczyć?
Stoi pan za
Free zgaszony przez pracownika.
Samo mi mówiliście, jak stałem tam, że mi będzie nie trzeszczało, bo stoi k***a za anteną i wszedłem i mi k***a trzeszczało, no. Więc dlatego się pytam.
Nie. Życzę sobie nerwowo-wulgarnych słów.
Rozumiem, przepraszam bardzo, ale jestem zdenerwowany, po trzeszczy, tak ma trzeszczyć?
Stoi pan za
Ale go wyjaśnił.
Pokaż dupę! Pokaż dupę! Pokaż dupę! Pokaż dupę! Pokaż dupę! Pokaż dupę!
Kelner! Palcówka! Kelner! Sukcesem swojski! Kelner! Wątróbka!
Kiedy mają czternaście lat, kręci się w kuchni koło fajek mamę i czekasz, aż gdzieś wyjdzie, żeby jedną podebrać.
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
What are you doing?
Dlaczego faceci nie chcą ze mną się spotykać? Mam duże usta, jestem ruda.
Emilia Szymańska O O F. Ciekawe, co to jest.
Tata, jest kola? Tata.
Co chcesz?
Jest kola?
To co weź.
Tylko się pytam.
No, to se kurwa pytaj. Gnoju.
Tata, jest kola.
Ach, ten Dawid Jasper to ma, miał przerąbane. Niezły stary.
Właśnie.
Pani, a jakieś dziewczyny, które by chciały, że pani to wszystko obeznana. Łodzianka pani, tak?
No ja.
<laughs> O, widać.
Żeby wyglądały. A,
No, pewniaki takie mam, hotel, wie pani, i sam jestem w hotelu.
Aha. Na dymanko.
No, no tak. Żona w domu, to wiadomo, jak jestem na wyjeździe, to...
A to ładnie tak ryzykować.
Czym?
No, różnymi rzeczami.
Nie, gumkę zakładam i jazda.
Żeby wyrwać też panienkę, to na Andrzeja Struga jest y, taki klubik.
Pani Liliano, a facet ma być mądry czy przystojny? No najlepiej jakby było i to, i to, no ale wiadomo.
Nie ma. Nie, słuchajcie, ale zauważcie, że wy naprawdę mówicie o swoich partnerach, mężczyznach, czy nawet miłości waszego życia.
Aha.
Jak kurczę o meblu.
Też jestem tego zdania, dlatego siedzę i się nie odzywam.
Jednak ja bym tam jeszcze pomyślała, cicho, bo mi się głowa aż ruszyła, znowu oberwę. Ja bym jednak pomyślała o tej no, duszy, no już cokolwiek.
No to wiadomo, że to jest ważne.
no, Trochę szacunku.
Jestem zły. Kto to zrobił? Pytam się, tak? Kto odjął mi subskrybera?
To było dobre.
Kto z was? Kto z was? Miałem cztery, dwadzieścia cztery, a teraz mam dwadzieścia trzy. Kto to zrobił?
Kurwa, kiedyś to było.
Jeżeli ktoś chce po prostu wziąć ślub i mieć świadomość tego, że z kimś jest, już to jest potwierdzone, to niech weźmie.
A jak z kotem chce wziąć ślub i się będzie lepiej czuł dzięki temu?
Myślę, że to już jest inna sprawa, Bo...
Dlaczego? Nie krzywdzi nikogo, chce mieć ślub z kotem.
Ale załatwił.
Chce mieć taki dyplom na ścianie, że, że śpi z tym kotem i, i są małżeństwem.
Tylko że kot nie jest człowiekiem. A jeżeli...
No tak, a mężczyzna nie jest kobietą.
Dla mnie, jeżeli ktoś chce po prostu wziąć ślub i...
Jeden obiecywałeś jej czego, to z nim nie zrobisz. Jak się zobaczycie, a skończyłeś po dwudziestu sekundach.
No a w takiej wymianie wszystko się może wydarzyć, no. Nie tak się to powinno zakończyć. Od pierwszej sekundy poszedłem ogniem.
<laughs> Matko jedyna.
Bo wszyscy Polacy to związek partnerski. Wtedy by było dobrze. <laughs> Ale nie rodzina. Sorry, dwóch facetów nie może być rodziną, bo rodzina jest po to, żeby mieć dzieci, po to, żebyśmy się mogli w jakiś sposób rozmnażać. Proste. Tu nie ma żadnego innego tłumaczenia. To, że sobie dwóch panów uważa się, że ten jest mąż, ten jest żona, ten jest dawca, ten jest biorca, wali mnie to totalnie. Bardzo proszę, niech sobie będą. Natomiast to nigdy nie będzie rodzina, po prostu. Bo wszyscy Polacy to związek.
Holy shit! Jezu, jakie to jest boomerskie. Ten Facebook naprawdę. Dla dziadków, nie? Łocet pan weź.
Coś jeszcze dla pana?
E, no, nie wiem właśnie. Może by mi pani co doradziła?
Doradziła, ale z jedzenia czy
To z rodziny, z rodziny zastępczej, nie?
z przemysłowych?
E,
Ocet pan weź.
o, tak. Octu panienka mi da.
Ocet dobrze. Jeden?
Wszy- wszystkie.
Jeden. Ale tam za octem co stoi?
Daniel, a ty?
Ja, Arkadiusz.
Arkadiusz. Z czym masz największy problem?
No, z alkoholem.
I?
Największy. Z ziołem.
Z ziołem?
No, bardzo nie, nie, nie palę często, ale piję za to regularnie, codziennie. Praktycznie walę.
A skąd masz, a skąd masz na te pieniądze?
No, czasami się coś zarobi, czasami się weźmie na kreskę u sąsiadki. Ja nawet w takiej wiosce miesz- mieszkałem.
No czemu taki zadowolony ten gościu jest?
No i albo ktoś poczęstuje i tak się wali, no. Okazja zawsze się znajdzie, <laughs> niestety.
No tak jest.
Chodziłem na, chodziłem na A A w Gołdapi do takiej swojej grupy.
No chyba że chce mu po prostu pomóc i wie, że będzie dobrze.
Dzień dobry. Ale się nie udawało mi, no. Chodziłem i dalej piłem. Jeździłem po szpitalach i też
W końcu mama co, wygoniła?
już nie pierwszy raz.
Ale już powiedziała, że cię nie przyjmie do domu.
Nie.
To super. O, to jest fajne.
Nie, to już, już dość, powiedziałem.
A jak jest na ulicy?
Nie jest fajnie.
Nie?
Czasami się zdarzało, że spędzałem dwa tygodnie, raz nawet trzy tygodnie.
A w zimę też?
Tak, się zdarzało, że spałem po klatkach.
To co? Rozpoczynamy coś nowego?
Bardzo bym chciał.
Tada! Tada! Daniel, a ty?
Nie, no to szanuję gościa.
Dziewczyny na przykład w Ameryce Południowej albo w Azji lubią białych po prostu, bo dla nich biały facet to są pieniądze, od razu to jest przepustka do lepszego świata, szczególnie w Azji tak jest, w takiej znaczy w Azji, w Azji Południowo-Wschodniej. Tam naprawdę myślę, że każdy facet, który przyjedzie, ma szansę sobie znaleźć <laughs> ładną kobietę, mimo nawet, że jeśli on nie ma jakiejś, wiesz, nie jest jakiś piękny, mm. albo nie jest pewny siebie. Dużo facetów do Azji wyjeżdża na przykład, którzy nie są pewni siebie, bo tam jest bardzo łatwo dziewczynę poderwać, bo to ona podrywa ciebie, a nie ty ją. Wielu facetów spotykałem, którzy przyjeżdżają na przykład do Tajlandii, bo oni wiedzieli, że Tajkę poderwą, znaczy poderwą, że z Tajką będzie im dużo łatwiej niż z kobietą w Polsce na przykład. Mhm. Wiele kobiet ma wymagania, że jednak mhm. szukają takiej, wiesz, dobrej partii albo kogoś, kto chce już stabilne życie, dziecko i tak dalej. A do Tajlandii może pojechać każdy i tak poderwie dziewczynę, no.
Nie kupuję papieru toaletowego. Używamy gazet, które rozdają w mieście za darmo.
Ja jestem da- delikatny chłopak, ja bym nie mógł.
Wystarczy jeden arkusz, zgniatasz go.
A ja tak robiłem kiedyś. Znaczy na wsi tak się robiło kiedyś.
Wykorzystujesz i wrzucasz do torby.
Z kubką? O fuj.
Kiedy jest pełna.
Znaczy nie, do kosza już nie. Ale że jak nie było papieru, to gazeta leciała.
Wynosimy ją i palimy.
Pan Chińczyk nawet na cylindrze napisał, że to jest czterdzieści dziewięć przecinek dziewięć centymetra, mimo że to jest siedemdziesiąt. <laughs> Więc po prostu jak pójdziesz na przegląd i diagnosta zajrzy po prostu na cylinder, to tam zobaczy wyraźnie, będzie napisane czterdzieści dziewięć dziewięć.
Oczywiście, że tak.
Pan Chińczyk nawet na cylindrze napisał, że to jest czterdzieści.
Eee.
Uważam, że nie miała osoby, która by mogła jej powiedzieć: Anita, weź się w garść, pamiętaj, życie jest do przodu i trzeba o nie walczyć. Tylko po prostu każdy przyjmował ją taką, jaką ona jest teraz.
Jakiej pomocy szukała na początku pani dla pani Anity i czy trudno było w ogóle o pomoc dla niej?
Yy, trudno, bo nie każdy szpital słyszał nawet o takiej wadze. To jest waga praktycznie trzysta kilo. Każdy oddział, który, do którego dzwoniłam, usłyszał wagę trzysta kilo i było koniec rozmowy. Dopóki pani nie schudnie, nie bierzemy panią na oddział. Jest to nierealne, żeby to sama zrobiła. Wszyscy nam drzwi zamykają.
No bo weź takim się opiekuj, nie?
Excuse me? My friend thought you were really beautiful. He just wanted to get your number.
Really? Uh, That's insane. Do you want my number?
Uh, I'm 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 okay. I'm sorry.
I got you right, bro.
I'm okay.
I got you right, bro.
uh, Yeah. Um, I'm sorry, you was asking me about cat food.
I gotta get you right. No, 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 no. My friend, I, I know, you, I know you saw you, you was looking at her, so I just wanted to help you out.
I work here. I just work here, man. It's it's a pleasure to meet you.
Of course.
Uh, you might as well hug her at least. Don't be disrespectful.
I'm, I'm working, sir.
Biedę się wynosi z domu. Większość ludzi wychowuje może mama, może dochodzący tata, starszy brat, kuzyn, dziadek. To oni cię wychowują. Co oni kurwa wiedzą o czymkolwiek? Nic. Skąd mają się do cholery znać na dużych osiągnięciach? Oni nic nie wiedzą. Biedę się wynosi z
Faceci mają ten plus, że mając trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści lat nadal mogą fundamentalnie przebudować swoje życie i zacząć przyciągać młodsze od siebie atrakcyjne kobiety, albo nawet kobiety w swoim wieku, w zależności od preferencji, albo nawet starsze kobiety, jeżeli to jest wasze hobby. Ale kobiety nie mają już tak łatwo. W momencie, kiedy mają trzydzieści lat, to już jest dzwonek alarmowy, żeby znaleźć sobie jakiegoś dobrego faceta, bo zostanę sama. Więc trzydzieści pięć i już to jest naprawdę już czerwone światło. Facet w wieku czterdziestu lat i kobieta w wieku czterdziestu lat nie mają takiego samego potencjału na znalezienie sobie wartościowego partnera. Faceci mają ten plus.
No, coś w tym jest, ej.
Co, kochaniutki? Ładny jesteś. Ładniutki jesteś. Masz dziewczynę? A może chcesz mieć? Why?
Dobra, i tym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki wszystkim. Proszę, zostaw ta lajka. To wszystko. Ja jestem Dimo. Do następnego. Nara!